Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Max theHunter i jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym wam powiedzieć, że to nie jest nagrywane na żywo, ponieważ dźwięk mi się nie nagrał, więc po prostu nie będzie dźwięku, znaczy jest dźwięk, ale nie jest na żywo. Po prostu muszę to nagrać przy montażu, zauważyłem i zaczynamy w sumie. Nagrałem ten odcinek tylko przez to, że zobaczyłem tą sarnę. Jest to sarna trójeczka, czyli maksymalna ocena jak na sarnę. Solokin, sto pięćdziesiąt metrów. I patrzcie, jaka ona jest wysoka, to jest potężne, wysokie koźlisko. Zostało na miejscu oczywiście, więc szybko po nie podchodzimy i koza uciekła. Tylko po prostu szkoda mi tego, że się to nie nagrało, yy, bo moja reakcja była prześwietna. A więc, yy, czy to będzie diament? Znaczy ja już to wiem, tylko nie wiem, jak mam to nagrywać, bo muszę ten dźwięk nagrać. I czy to będzie diament? Ja już wiem, ale nie zdradzę wam. W sumie będzie pisało na miniaturce i w ogóle, że diamentowa sarna. Więc ten potężny, wysoki kozioł, pierwszy w życiu, jakiego udało mi się strzelić, jest diamentowy. Huh. Na, dalej mam emocje, bo to nagrywam w sumie od razu. Ja to strzeliłem dwadzieścia minut temu. Duże, potężne koźlisko. No, tutaj widać, że to jest diament. Po prostu to jest na tyle wysokie, że widać. Więc y, szybki screenshot i zbieram. Jest to diament. dziewięćdziesiąt przecinek dziewięć, więc to bardzo wysoka ocena. Wiadomo, diamentowa. Strzał chyba nawet nie wiem jak był, nawet nie sprawdziłem. Ciało lewe płuco, serce prawe płuco. Idealny strzał. Ta sarna nie miała w ogóle szansy przetrwać. Więc trzydzieści trzy kilo, a czy nawet trzydzieści trzy i pół kilo. osiemset dwadzieścia osiem gotówki. No i po prostu wow. Teraz yy, chyba będę strzelał do zajączka, jeśli dobrze pamiętam. osiemdziesiąt metrów. To wyciągam sztucer yy, dwadzieścia dwa L R. No i po prostu ten zajączek podchodzi do nas, no to po prostu chwilę musimy poczekać. On wyjdzie za tego krzaka i go będę strzelał. Bo to nawet pamiętam jeszcze, jak nagrywałem. I sorry, że ten odcinek jest taki krótki, ale teraz jak będzie mój powrót na YouTube'a, odcinki będą trwały po dziesięć minut. Bo jednak chcę robić te filmy na YouTube'a, ale nie chcę ich robić za długi, bo potem mało kto to ogląda. czterdzieści metrów, zając szarak. Samica cztery pięć kilo, więc to jest dość gruba. Yy, Luneta osiem szesnaście w ogóle ma mega mało H P. Nawet nie zwróciłem wcześniej na to uwagi. I ten zając sobie teraz żeruje, jak się zatrzymał, to po prostu mega łatwo go strzelić. No bo wiadomo, zawsze wiadomo, jak coś stoi, to łatwiej się strzela. Bo w biegu, no, nie zawsze siada. Chociaż mi nieraz się zdarzyło coś strzelić w biegu, wam pewnie też. Ale podno- podnosimy zająca.
Tylko chwilę, co ja wtedy robiłem? A, sprawdzałem, czy jeszcze czegoś nie. No szkoda, że ten dźwięk się nie nagrał za pierwszym razem. Podnosimy zająca. X, zbierz zdobycz i czy co to będzie? Ta chwila niepewności. Jest to złoto. pięć i pół kilo. Więc yy, potężny w sumie dosyć. Jak widzicie, chwilę przed nagrywaniem sobie grałem, żeby się rozgrzać. A teraz idziemy w inne miejsce. Ogólnie yy, to jezioro, przy którym teraz polowałem, jest bardzo dobre na sarny. Yy, polecam wam. I na zające bardziej. Ale mam, znam jeszcze lepsze miejsce na sarny. Jest to właśnie to jezioro. Yy, tutaj yy, godzina piętnasta, wszystkie sarny piją. Więc jak się przyjdzie, to zobaczycie. Ja za jednym razem potrafię tych saren zobaczyć dwadzieścia. Powiedzmy pięć kozłów, piętnaście kóz. Plus bardzo dobre miejsce na dziki to jest. I jak jest tyle saren, no to po prostu jest w czym wybierać. Nieraz tam strzeliłem pot-, potężne koźliska. Yy. I mam tutaj namiocik tak czterysta metrów od tego, że sobie spokojnie podejdę, jak coś będzie, to zobaczę. Wiadomo, tutaj jest chyba ta wieża nawet z pierwszej misji, jeśli dobrze pamiętam. Możecie mi przypomnieć w komentarzu. Tutaj mam, mamy kozę. Dru- nawet drugą kozę. I tam nawet chyba była trzecia, jeśli się nie mylę. Tak, są trzy kozy. No to bardzo dobrze, tylko że ja nie ustawiłem godziny picia, nie yy, tak, przypomniało mi się o tym, że nie ustawiłem godziny picia, więc postanowiłem wrócić. Więc yy, szybko zmieniam tą godzinę picia, wiecie, na bardziej przystępną, w sumie wtedy, kiedy piją. Czyli to jest trzynasta trzydzieści, siedemnasta trzydzieści, więc godzina piętnasta jest najbardziej odpowiednią. Bo te sarny... I tak najlepiej odczekać dwie minuty, bo te sarny się muszą zejść do tego jeziora. Bo to nie jest tak, że jak macie namiot przy jeziorku, dacie piętnastą, to te sarny już tam będą, tylko one serio faktycznie muszą przyjść kawałek. Przy okazji to był mój chyba szesnasty diament, więc wam e, pokażę. Tutaj w ogóle możecie zobaczyć moje poprzednie, chociaż tu nie ma wszystkich, bo mam szesnaście diamentów, nie wiem czemu nie wszystkie są zapisane. Nawet ostatnio strzeliłem diamentowego jelenia. Zdarzyło się coś takiego. Bardzo zadowolony w ogóle z niego byłem. Myśliwy i profil, jak wchodzicie, myśliwy profil myśliwski, widzimy tutaj nasze okazy. Ja mam szesnaście diamentów, można to zauważyć. sześćset złotek prawie i jeszcze nawet nie zdążyłem sprawdzić.
Mm, a więc teraz idziemy na to jezioro, spróbujemy je obejść dookoła, bo wtedy w sumie sarny nie jest tak ciężko spotkać nad tym jeziorkiem. Tak jak opowiadałem, jest ich mega dużo. Tutaj widzimy, że sobie jakaś koza idzie. Ile to jest? trzysta metrów stąd? Nie, dwieście. Ale też jak poluję na kozły, bo przy tym jeziorku głównie poluję na kozły, to nie strzelam kóz. Po prostu nie chcę robić hałasu, żeby nie spłoszyć jakiegoś potężnego kozła. Na przykład ja jak strzeliłem tego di- diamentowego kozła, to jeszcze przed nagraniem jak go zauważyłem, to widziałem kozę, którą już miałem strzelić, ale popatrzyłem się na prawo i zobaczyłem tego ogromnego kozła. I nie wiecie, jak byłem zadowolony z siebie, że, że popatrzyłem na prawo, bo tak bym mógł strzelić kozę, kozioł by sobie mógł uciec i nic by z tego nie było. Ale jak macie tropy kozła dwadzieścia dziewięć trzydzieści pięć kilo, to zawsze polecam tropić, bo najczęściej są potężne kozły. Najczęściej złotka, ale zdarzają się i diamenty. I też trzeba mieć szczęście, no nie oszukujmy się, każdy ma trochę inaczej z tym, bo komuś wyjdzie diament, komuś nie wyjdzie, ktoś źle strzeli, ktoś dobrze strzeli, więc też trochę wprawy w grę trzeba mieć. I diamenty są bardzo czujnymi zwierzętami. Znaczy ogólnie jak widzimy zwierzę maksymalnej oceny, na przykład u sarny jest to trójka, u jelenia dziewiątka, to wiemy, że ta sarna po prostu jest czujna. Chociaż mój jeleń diamentowy, może wkleję zdjęcie, nie był aż taki czujny. I prawie strzeliłem go za rezerwatem. Tutaj widzimy kozę. Bo to jeziorko w prawym górnym rogu, to wiecie chyba o czym mówię. To miałem tam namiot i, i sobie do niego poszedłem, potem postanowiłem się po coś wrócić i patrzę, taki byk mi szedł. Dziewiątka, już widziałem wtedy, że bardzo duży. Tą sarnę jak coś zostawiamy, żeby nie narobić hałasu. Jak widziałem, że ogromny byk, to wiadomo, zacząłem szybciej oddychać, bo to jednak są trochę emocje, bo ja nie mam tych diamentów strzelane czterysta, tylko mam ich piętnaście, raczej szesnaście. No to każdy diament to jest jednak dla mnie coś nowego. No i go... Wiatr wiał na niego, więc on już zaczynał coś powoli się orientować, że coś jest nie tak, to go szybko strzeliłem na dwa płuca. Przebiegł tam z dwadzieścia metrów. Nie no, wkleję wam jego zdjęcie chyba. Przebiegł tam z dwadzieścia metrów i tyle. I po prostu padł. No ale to go musiało spotkać. Mam go wypchanego. Jeszcze nie ustawiłem go w domku myśliwskim. Tutaj widzimy, że idzie dość ładny kozioł, bo dwadzieścia cztery dwadzieścia dziewięć kilo, sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt osiem ocenka.
I tuż przy nim pojawia się drugi kozioł. Takie same parametry, choć wiadomo, każdy kozioł jest inny. Tam wiadomo, u jednego większa rozłoga, u jednego mniej. I to i będę planować strzela, będę planuję strzelić dwa. I to, co się tutaj stało, to jest pier-, nie, drugi raz w życiu mi się coś takiego zdarzyło. Patrzcie, strzelam do kozła, lecz koza idealnie tak wbiegła, że dostała i padła na miejscu. Ale ona miała pecha, że uciekła akurat w tą stronę, gdzie leciała kula. Bo kozioł by dostała tak, ona osłoniła tego kozła. Bardzo rzadko spotykane. Miałem kiedyś coś takiego, jak mówiłem, ale to na aksisach, sztalach. To strzelałem do łaciatego, a czy bo w jednym stadzie miałem czarnego i łaciatego, też bardzo rzadko spotykane, i strzeliłem czarnego. Chciałem już strzelać do tego białego, znaczy biało, pół na pół łaciaty był, biało jakiegoś tam. I strzelam i inny, inny aksis po prostu mi wleciał w międzyczasie i dostał. I też idealnie na płuca. Tutaj widzimy koziołek złoto, bardzo mocny koziołek. I zbieramy kozę. I wiadomo, koza to jest ocena brak, bo nie ma co u niej wyceniać, ale patrzcie, w jakiej dziwnej pozycji ona jest. I strzał jest na kark, a pokazuje mi ciało, brzuch, wątroba, wnętrzności, to też jest bardzo dziwne, ale to jest theHunter. I trzydziestego czerwca wychodzi gra Hunting Simulator dwa, więc myślę, że możecie się spodziewać, że ją nagram, chyba że coś się wydarzy do czasu, że przestanę nagrywać. Bo wiadomo, chciałbym zawsze próbować nowych gier łowieckich, myśliwskich, w które bardzo lubię grać. Mm, tutaj zostało nam w sumie trzy minuty do końca, nawet trochę krócej. I słyszymy dzika, lożkę słyszymy. W ogóle to jest trochę dziwne w theHunterze, że po wydaniu odgłosów można rozpoznać płeć. Powiedzmy, że u byków, jeleni jest to jeszcze okej. U saren powiedzmy, że też da radę. Ale dzik jak fuknie, no to ciężko chyba rozpoznać płeć. Ale cóż, to theHunter. Na przykład też brakuje mi tego w theHunterze, że... No, brakuje mi tego w theHunterze, że każdy dzik ma taki sam model, więc czy to będzie dzik dwadzieścia pięć kilo, czy to będzie dzik dwieście czterdzieści kilo, potężny Odyn, nie, on będzie wyglądał tak samo, więc ciężko się pokapować, o jakiego będzie chodzić. Co mi się zdecydowanie nie podoba, bo wiadomo, dzik dwieście czterdzieści kilo to wygląda jak mały żubr, a dzik dwadzieścia pięć kilo to jest taki wypłoch. Bo nieraz widziałem. Oczywiście dwieście czterdzieści kilo nie, ale tego mniejszego to tak. Yy, co jeszcze mogę powiedzieć? Wiadomo, teraz jest beta. Dla graczy tylko komputerów. Nie wiem, czy o tym wspomniałem.
I gracze muszą sami odkryć, co, no, co tam nam deweloperzy dali. Dzik został strzelony dość średnio, bo trochę biegnie. Na razie został odkryty medal Great One, przyznawany dla zwierząt z maksymalną wagą, z tego co się orientuję. I został dodany myłkusy, który został odkryty przypadkowo. Myłkus, czyli zwierzę o nietypowej formie budowy poroża. Jest to tylko na razie u mulaków białoogonowych, choć na razie nie wiadomo, czy to w ogóle wyjdzie do theHuntera, bo zostało to odkryte przypadkiem. Więc yy, nie mamy za bardzo się czego spodziewać. Skoro zostało to przypadkiem, no to myślę, że w najbliższych aktualizacjach nie zostanie to dodane. No, yy, co jeszcze mogę powiedzieć o tym? Postaram się wam wkleić zdjęcie tego myłkusa, jak je jeszcze znajdę gdzieś. Bo wydaje mi się, że na telefonie mogę je gdzieś mieć. Bo wiadomo, tam każdy wrzucał to na Facebooka, wszyscy się tam jarali tym. I tutaj jeszcze była koza, która była strzelona dość wysoko. Znaczy, bo miałem zerowanie na siedemdziesiąt pięć metrów, a ona była trochę bliżej, jeśli, jeśli dobrze mi się wydaje. To wiadomo, pocisk też poleciał delikatnie wyżej. Dzik został trafiony na miękkie ciało, miednica, wnętrzności, więc słaby strzał, nie oszukujmy się. I też te dziki są dość przesadzone wagowo, bo spotkanie dzika powyżej stu kilo w prawdziwym życiu jest wow, co uznawanym za wyczyn. Znaczy może nie aż taki, ale to nie jest częste. A w theHunterze co drugi dzik jest powyżej stu kilo. Przy okazji sarna strzelona. No dobra, ale to jest czas na koniec tego odcinka, więc ja się z wami żegnam. Z tej strony był Max theHunter. I myślę, że do zobaczenia w następnym odcinku, ale nie wiem jak to wyjdzie. Do zobaczenia. Cześć.